Witajcie w ulubieńcach miesiąca, miesiąca października. Kiedy usiadłam i zaczęłam się przygotowywać do tego filmiku, wypisałam sobie akordy tych zapachów, których, które używałam najczęściej i okazało się, że lubię zapachy waniliowe, białokwiatowe, słodkie, ambrowe, drzewne, dymne. Zaskoczeni? <laughs> Bo ja wcale, powiem Wam. Wcale, a wcale, a wcale, ponieważ właśnie takie zapachy lubię i takie też się u mnie pojawiły w postaci flakonów, odlewek i próbek. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, czym pachniałam w tym miesiącu, zostańcie koniecznie ze mną. Tradycyjnie nie będzie tutaj żadnych nutek zapachowych, tylko szybki, ogólny przegląd, ponieważ w październiku było tych zapachów naprawdę dużo. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. I mam wrażenie, tak jak zawsze, że nie wyciągnęłam wszystkich. Na pewno jeden gdzieś mi się zapodział i nie mogę go znaleźć. I to jest, słuchajcie, świetne, fascynujące. Macie coś, lubicie, wkładacie do torebki, potem wyciągacie, potem znowu wkładacie, przekładacie do innej torebki i w pewnym momencie się coś gubi. I właśnie taki los spotkał jeden z tych moich zapaszków. Nie wiem, gdzie jest, ale zapewne opowiem Wam o nich w listopadzie, jak się znajdą. Muszą się znaleźć. Ok, ja je sobie tutaj troszeczkę pogrupowałam, ponieważ okazało się, że oprócz tej wanilii mamy tutaj też trochę róży. I to róży podanej na różne sposoby. Pierwszym z, tym, pierwszym z tych zapachów, o którym Wam dzisiaj powiem, jest Idole Nectar. Tak, wiem, że pojawiła się nowość. Idole chyba Next, nie pamiętam, jeszcze nie sprawdzałam, kusi mnie, żeby sprawdzić, ale na razie tutaj, tutaj to jest tak wielka miłość, że będę im wierna. I zobaczcie, jakie wielkie zużycie. Używam, kocham, uwielbiam. Cudowna słodycz, piękny, różany, waniliowy, słodki zapach. Ach, cudeńko, cudeńko, przepięknie projektuje, długo się trzyma. Zbieram za nie komplementy od dużych i małych, od wszystkich. Każdemu ten zapach się podoba, nigdy nie usłyszałam, że coś jest nie tak. Dlatego używam, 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 używam bardzo chętnie. Kolejny, który ma różę tutaj u siebie, Baroque. Kojarzycie, kojarzycie, Baroque Satin Oud. Jestem przeszczęśliwa, że sobie kupiłam ten flakon. Przeszczęśliwa, ponieważ jest tutaj cudowna róża, cudowna pudrowość.
I do tego ja tutaj sobie zerkam na te akordy, które wypisałam. Oczywiście zgubiłam je. <laughs> Niby wszystko pod kontrolą, ale jednak. Tak, różany, pudrowy, waniliowy zapach. Zapach będę jak stara płyta. Nie do kupienia w ciemno. Z bardzo, bardzo, bardzo dobrymi parametrami. Bardzo dobrymi. Więc zalecam szczególną ostrożność podczas dozowania, nawet tym, którzy lubią mocno pachnieć. Uważajcie. Uważajcie, bo jest naprawdę bardzo mocny. Chyba że macie buteleczkę świeżą, która tam jeszcze, wiecie, nie dojrzała tak jak powinna, wtedy nie wiem, nie mam pojęcia, ale tutaj u mnie jest potęga. Potęga, słuchajcie, ubrania pachną przez kilka dni i ja nie przesadzam. Także musicie je mieć w swojej kolekcji, jeżeli lubicie takie zapachy. Nie w ciemno, pamiętajcie. Dobrze, ja jej będę odrzucała tutaj troszeczkę dalej, będę się wyginać Wam tutaj na wizji. Co tutaj mam następnego? Mhm. No dobrze, to niech będzie kolejna inspiracja. Pure Gold. Ja oczywiście w opis Wam wrzucę te wszystkie nazwy, a jest dzisiaj ich naprawdę sporo. Także będziecie mogli poczytać, bo nie zawsze pewnie coś powiem. Pure Gold jest to inspiracja zapachem Sexy Amber, stworzona inspiracja przed, przez JFenzi. Piękny, gładki, otulający, miękki, kremowy zapach. I macie tutaj akordy drzewne, białokwiatowe, ambrowe. Puszczę je sobie w powietrze. Tak. Ja je nosiłam, kiedy było jeszcze ciepło, bo październik był ciepły. Również dostawałam za nie komplementy. Poczekaj. Mam nadzieję, że nic nie potłukę. <sighs> Lady Million Fabulous. Tak, jest Lady Million Royal, którą uwielbiam, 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 ale cena czyni cuda, jak to mówią, więc omijam szerokim łukiem na razie, ale od Moniki dostałam właśnie tą panienkę i macie tutaj przepiękną wanilię, miękką, delikatną. Zapach może nie ma zbyt porywających parametrów, ale jest śliczny, piękny, otulający, kobiecy.
Cudny, cudna wanilia, bardzo mi się ona tutaj podoba. Macie też biało, białe kwiatki, ale wanilia zdecydowanie dominuje w tym zapachu. Więc jeżeli macie je gdzieś tam w szufladach, wyciągnijcie, bo teraz jest na nie pora. I kolejna wanilia, która brzmi troszeczkę podobno, podobnie, jest to mgiełka zapachowa, którą Wam pokazuję <laughs> już chyba od dwóch lat i ciągle jest jej dużo i ciągle z niej korzystam. Jest to Brazilian Crush Cheirosa sześćdziesiąt dwa. Tak, Jeden jak... O, bateryjka. Niedoładowane. Jak matrioszka. Zobaczcie, tutaj też. Tak, bardzo podobna ta wanilia. Tyle tylko, że tutaj macie bodajże migdały i pistacje, więc jest ona wzbogacona. Nie jest tak drzewna jak Lady Million. Zapach, mimo tego, że jest mgiełką, utrzymuje się naprawdę długo. Jeżeli po dwóch godzinach zrobić... Po dwóch godzinach, czy to było? Tak, chyba po dwóch godzinach, czy po pół godzinie. Ale teraz <laughs> jaka rozbieżność! Nie pamiętam! Ja nie pamiętam. Jakaś mucha mi tutaj lata. Ja nie pamiętam, bo ja, słuchajcie, je dopsikuję cały czas. Ale był taki test, że po pewnym czasie, kiedy się je dopsikało, to one wtedy cały dzień trwały ze mną. Cofnijcie się do tych filmów, kiedy o nich mówiłam. Na pewno był tam ten patent i przepis. Teraz ja po prostu je biorę, wrzucam do torebki i, <laughs> i za chwilę znowu. I tak tam schodzi. Ja troszeczkę oszczędnie, wiem, chytra Grażynka, powiecie. Nie jest to jakaś super droga rzecz, jak na mgiełkę, no trochę, ale tak mi się one podobają. Na samą myśl, że mogłoby ich zabraknąć, robi mi się smutno. Piękna, otulająca, słodka, cudna, ale nie przesłodzona wanilia. Bardzo, bardzo apetyczna. Okej, no to nie mogło zabraknąć kolejnej inspiracji. I jest to mój drogi, e, droga inspiracja, podkreślam, Dior Addict. Tak, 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 coraz mniej, coraz mniej, ale mam flaszunię zastępczą e, w pełnym wymiarze. To jest trzydzieści pięć mililitrów. Perfumy alternatywne. Pytaliście o nie. Było lekkie zamieszanie, mówiłam, potem zapisałam pod filmikiem. Tak, perfumy alternatywne, tam możecie je kupić. I to jest numer zero czterdzieści bodajże. Mocny, intensywny, nie do zdarcia zapach. Całodzienny. Na mnie całodzienny. Mnóstwo komplementów, mnóstwo, mnóstwo i gigantyczny ogon. U mnie. Widzicie, jaki ciemny? Ach, będę kichać. <laughs> Będę kichać. Uwielbiam tamtą wanilię również. Jest taka trochę zielona. O!
Zakręciło mnie w nosie. Dobrze, no to <laughs> żeby się nie rozgadywać, bo już tak długo, długo mówię, a jestem nawet w połowie. Słuchajcie, muszę przyspieszyć, muszę. Ech, dobrze. Kenzo World Intense E D P, woda perfumowana, jest ze mną od kilku dni w torebce, non-stop. Piękny, mocny, intensywny zapach. I ja, słuchajcie, naprawdę będę tutaj patrzyła i zerkała. E, owocowy, waniliowy, słodki i tutaj jest przepiękna śliwka. Mocna, intensywna śliwka. Uwielbiam ją. Uwielbiam. E, odleweczka zrobiona przez Wioletkę, moją. Ona ma ten zapach. Zobaczcie, jak zużywamy. To jest dziesięć mililitrów. No, powiedzmy, że zostało siedem. W ciągu kilku dni. Idziemy jak burza. Uwielbiam go. Dobrze. Następne też od Wiolety. Jest to Calvin Klein Euphoria Amber Gold. Czy wy to widzicie? Nie, spokojnie, trochę mi się wylało, ale zobaczcie, jaki płyn, jaki płyn. Co tutaj się dzieje? Dzieje się tutaj dużo, ponieważ jest to zapach ambrowy, słodki, miodowy i drzewny. O, jakiż on jest interesujący. Jakiż inny od tego, co możecie obecnie wąchać. Piękny, cudny, mocny, intensywny. Ach, przez pierwsze dwie godziny jestem w nim absolutnie zakochana. I też malusio, będę musiała się uśmiechnąć. Może jeszcze mi zrobi odlewkę. Może ma, może nie sprzedała. Wioleta, masz je jeszcze? <laughs> Powiem Wam, że coraz częściej i chętniej sięgam do tych starszych kompozycji. No coś mnie do nich ciągnie, zwłaszcza teraz. Dobrze, kolejny. Kolejny, yy, tym razem to jest odleweczka, którą sobie kupiłam na perfumerii Euphoria. Jest to Lattafa Ramz Gold. Ciągle korzystam z odlewki, ponieważ ciągle czekam, aż mój flakonik nabierze mocy urzędowej. Tam jeszcze nie ma tego, co się dzieje tutaj. I tutaj nie spisałam sobie nut, ale na pewno jest róża. I chyba jest też ud. W każdym razie mocny, intensywny, słodki, zmienny zapach. Absolutnie nie jest to <laughs> bezpieczny zakup, więc polecam poczekać, polecam zakupić na przykład odlewkę i sobie przetestować. Ale, ale ja, ja, ja je uwielbiam. Och. No i czekam na mój flakonik. Bo tutaj coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Dalej. Kolejna inspiracja, tym razem Maison Al Hambra Narcotic Flower, ale Edition Rouge. Dlaczego ten, słuchajcie, częściej był przeze mnie Chwytany. Dlatego, że tutaj macie kwiatki. Tam jest bardziej drzewnie, bardziej sucho. Mówię tutaj o Narcotic Flower. Natomiast ta edycja zdecydowanie ma mocniejsze kwiaty. Jest ich więcej. I ja ją uwielbiam. Uwielbiam za projekcję, uwielbiam za trwałość, uwielbiam za kompozycję, zapach zdobywający również mnóstwo komplementów. Mm, też coraz mniej, coraz mniej i wiem, że nadal nie do zdobycia u nas w Polsce. A szkoda. Aha, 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 Cheerio, a tak, no dobrze. To teraz słuchajcie, próbeczki. Ja nie mam flakonu i pewnie jeszcze długo nie będę mieć z uwagi na cenę, ale Jean-Paul Gaultier Divine. Słuchajcie, tutaj pokażę, zresztą będziecie widzieć flakon, uwielbiam. Naprawdę uwielbiam. Wiem, że są różne opinie na jej temat, ale ja ten zapach uwielbiam. Uwielbiam ten seler naciowy, uwielbiam tą wanilię, uwielbiam tą świeżość, uwielbiam wszystko w tym zapachu. Uwielbiam parametry, uwielbiam wszystko. Tylko nie lubię ceny. Ale kto wie, kto wie, może za jakiś czas się okaże, że będę mogła sobie je kupić. A tak tylko to i wącham. Dobrze, to jak mamy to, kolejna próbeczka. Ja Wam o nich jeszcze nie mówiłam, a to dlatego, że przyszły ode, ode mnie, ode mnie, do mnie w paczce od Kamili. I Kamila sprawiła, że zakochałam się w dwóch zapachach. Pierwszy z nich to Si Fiori. Tak, wysłała mi taką małą próbkę, psiknęłam. Ja byłam bardzo ciekawa tego zapachu, ale jakoś tak, wiecie, omijałam. Psiknęłam i przepadłam. I się pytałam, <laughs> gdzie można je kupić. Sprawdziłam, ile kosztuje flakon. Jesteśmy już tutaj przy pięciu stówkach przynajmniej, tak, bo jest to zapach nieprodukowany. E, oczywiście przybyła mi na pomoc Wioleta, ponieważ ona też gdzieś kiedyś kupiła sobie odlewkę, więc mam drugą odlewkę i tak, słuchajcie, będę od, od, od odlewki do odlewki chodzić. Na tyle byłam zdesperowana, że kupiłam na perfumach alternatywnych e, inspirację, ale albo nie jest tak dobra, albo jeszcze nie dojrzała, bo kolor płynu jest jeszcze bardzo jasny, więc tak się pocieszam, że one po prostu <clears throat> muszą nabrać tej mocy, albo po prostu no nie jest tak dobrze zrobiona, jakbym chciała. Także Si Fiori tutaj się jakby wkradło, bo nie miałam ich zaplanowanych. No, a ponieważ chcę Wam powiedzieć o najnowszym J'adore L'Or. L'Or. Oj, oj, oj. Mam je tutaj.
Za każdym razem, kiedy je wącham, wydaje mi się, że pachną inaczej. Za pierwszym razem czułam przepiękny miodek z kwiatami. Za drugim miodku nie czułam, ale czułam kwiaty. I tak naprawdę wyczuwam tutaj... Poczekajcie, bo ja sobie zrobiłam notatki, bo miał być film o nich, ale podejrzewam, że film będzie później. Gdzie ja tutaj mam? Aha, aha. Wyczuwam, przeczytam Wam. Bardzo wyraźny kwiat pomarańczy, który łączy się z fiołkiem. Pięknym fiołkiem, ślicznym fiołkiem. A ja do fiołka to tak trochę nie. Później pojawia się nieśmiało jaśmin, taki lekko zielony, lekko pudrowy, jednoznaczny zapach lekko pudrowy, jednocześnie kwiatowy, tak to miało być. Ten jaśmin na mnie jest taki delikatny, nie jest mocny, otulający, bardzo dobre parametry. Ech, i być może tutaj też są się, to, to się pojawi, jak będę miała dużo szczęścia, to będę mogła Wam coś niedługo pokazać. Jak będę miała dużo szczęścia. Zobaczymy. Na razie <laughs> zostało mi, um, właściwie tutaj chyba już nic nie ma w tej próbce. Może tyci, tyci, jakiś delikatny psik. Dobrze, pędzimy dalej. Bardzo um, chętnie do niej wróciłam. Gourmand White Flowers. Dossier. Och, cudeńko. Cudeńko. Również mamy tutaj wanilię, mamy też paczulę, mamy karmel, zapach słodki, jednocześnie zielony. Ja nie wiem, co one mają w sobie, ale noszą mi się bardzo, ale to bardzo komfortowe. W tej chwili chyba najbardziej komfortowy zapach, jaki mam. Kocham. <sighs> Odhaczymy kolejną. Aha. Też mam od niedawna Joop Wow. E, woda perfumowana Intense dla kobiet. <laughs> Wy już wiecie, bo mówiliście, Sylwia mi powiedziała, że zapach dla czarownic. Tak, zdecydowanie piękny, mocny, intensywny, bardzo seksowny, bardzo na jesień. Tak bardzo, że też tutaj coś się pojawi. Tak mi się mocno wydaje. Pamiętajcie, Intense, bo wiem, że też jest chyba zwykła woda perfumowana albo toaletowa, ale to nie tamte. To te tutaj z pieprzem. Mocnym, intensywnym pieprzem. Mm. Dobrze mi idzie. osiemnaście minut.
Dobrze, to teraz tu. Ebhar. Ebhar, yy, zapach podobny do Casablanki, ale nie tak słodki, nie tak intensywny i nie ma tak mocnych parametrów. Ale przepiękny, przepiękny, przepiękny. Niedługo będę musiała go schować, ponieważ Casablanca już się dobija, już myślałam, że ją wyciągnę, ale jeszcze nie, jeszcze to nie jest ten czas, bo ona jest naprawdę mocna, a tutaj w związku z tym, że październik jest jeszcze stosunkowo ciepły, one mają szansę. Ta, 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 ta. Najnowszy nabytek, też od Violety. Jimmy Choo, I Want To. Odkupiłam od niej. Widzicie, nie musicie mieć zawsze pełnego, nowiutkiego flakonika. Nie musicie. Naprawdę. Polujcie na okazję. Tu była piękna, cudowna okazja. sto dwadzieścia pięć mililitrów w początkowej fazie. No teraz jest ich mniej oczywiście, ale to jest zapach, po który sięgam ostatnio codziennie. Czy jestem w pracy, czy jestem w domu, czy kładę się spać, one się muszą na mnie pojawić. Taka wielka miłość tutaj jest pomiędzy nami. Namawiacie mnie, żebym e, sprawdziła też wersję chyba Forever, tak ona się nazywa. Wielka ma, więc pewnie przyślę i znowu serce zabije mocno. Jak na razie on jest tu, w sercu <laughs> znaczy się, i w nosie, i wszędzie, bo ja chcę cały czas je nosić. Cały czas. I wiem, że Wy też je lubicie, też lubicie ten zapach. Wyciągać z szafy, kto ma i nie używa. Wyciągać, bo to jest na nie właśnie czas. Teraz, teraz, teraz. Teraz już wiem. Miało być O N A, ale nie zapomniałam słowa, jak to dalej szło, więc nie zaśpiewam Wam. O, o. Odbija mi. Odbija. Roberto Cavalli Eau de Parfum. Ja je wyciągnęłam, ponieważ kiedy psiknęłam tym najnowszym J'adore, skojarzyło mi się one od razu z tymi. Tymi tutaj. Tyle tylko. Był taki moment podobny, bo jedne i drugie mają kwiat pomarańczy, ale to podobieństwo było tylko przez chwilę, a tu, kochani, ja zapomniałam, jakie one są piękne. Są zdecydowanie bardziej seksowne. O, jakie one są seksowne, jakie one są seksowne. Mamy tutaj wanilię, ambrę, znaczy akcenty waniliowe, ambrowe i białokwiatowe. I to połączenie jest takie Sprawdźcie. Matko, jakie one były piękne. Znaczy jedne i drugie są piękne, ale J'adore L'Or, Lur, Lor, jeszcze się nauczę. Nauczę się. Zdecydowanie na dzień, a te na wieczór. Oj, na wieczór. A wiecie, jesienne wieczory takie długie, pod kołderkę albo pod kocyk. Tak, fantazja mi pracuje. Dajcie mi się skupić przez chwilę, <laughs> bo odpłynęłam. Okej, to teraz tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj teraz. Wanilia, drzewko, dym i słodziak. Raghba Oud Intense. Zdecydowanie bardziej mi się podoba od Raghby dla kobiet. Pięknie, cudnie, słodko, dymnie. Rewelacyjnie. Tak bardzo rewelacyjnie, że aż mnie pokusiło, ale jeszcze nie skusiło do końca, żeby sprawdzić również inny zapach, bardzo, bardzo, bardzo sławny ostatnimi czasy, porównywany do Fireplace od, nie pamiętam, ja nigdy nie mogę zapamiętać tej nazwy. W każdym razie wiecie, o czym mówię. Amir Al Oud Intense. O, mam odlewkę yy, i one trochę przegrały, ale tylko trochę przegrały z tym Oud Mood od Lattafy. Są to zapachy bardzo, bardzo podobne, ale któreś z nich były bardziej cytrynowe, cytrusowe i owocowe. Tylko nie pamiętam, które. Powiem Wam szczerze, w każdym razie, też je pokazałam. W każdym razie będę chciała je sobie sprawdzić, bo tam też jest ta dymność, ale tutaj ten dym. Nie, to jest rewelacja. Rewelacja. Zapach dosyć wiekowy, bo chyba dwa tysiące czternasty albo dwunasty, więc na rynku trochę jest. Musicie go sprawdzić. Musicie, musicie. Jeżeli lubicie takie klimaty, będziecie zachwyceni. No dobrze, to jak tego, tą latawkę Wam już pokazałam. Oud Mood. Jeszcze może nie ma tutaj jakiegoś powalającego zużycia, ale ja Wam powiem dlaczego. To jest kolejny killer u mnie, który mam. Zapach, który y, naprawdę ma minimalną aplikację, idziecie, pachniecie, wasze ubrania pachną przez kilka dni. Jest niesamowity. Piękny, cudowny, ale również musicie lubić takie klimaty, bo to wcale nie jest łatwa kompozycja. Dzięki perfumerii Euphoria możecie zaopatrzyć się w odlewki, chyba pięć i dziesięć mililitrowe, nie pamiętam. U mnie zaczęło się właśnie od odlewki, chyba pięć mililitrów kupiłam. I dzięki temu przekonałam się, że to jest dla mnie zapach, bo on nie może, znaczy nie podejdzie każdemu. Tutaj trzeba uważać. Ale też zapach, który jest na rynku już od dawna. Oj, uwielbiam, uwielbiam. Och, uwielbiam. I tak to, słuchajcie, się prezentuje. dwadzieścia pięć minut, tyle zapachów. Jestem dobra. Jestem wielka. Być może trochę przynudzałam. Być może chcielibyście, żebym e, mówiła o... zwróciła uwagę na, na, na inne rzeczy. Nie wiem, tak to wyszło w każdym razie. Jak widzicie, było bogato. Było intensywnie. Mówię, do tego jeszcze były testowania. Mnóstwo zapachów nowych się pojawiło w październiku. Widzieliście zresztą, tak? Wy również mogliście je przetestować dzięki temu, że dziewczyny z drogerii Jolka podsyłały mi co jakiś czas próbeczki, którymi się z Wami dzieliłam, jak widzicie. Zobaczymy, jak się zakończy ten rok. Na razie zakończył się październik. Za chwileczkę mamy listopad. Przypuszczam, że niektóre z tych zapachów przejdą ze mną dalej. Aha, i właśnie spojrzałam, tak? I, i sobie przypomniałam, znaczy patrzę, że nie powiedziałam wam o jeszcze trzech. Okej, szybko, bardzo szybko. Nie uciekajcie jeszcze. Monarch, Red Tobacco Vanille. O, wszyscy wiedzą, czego to jest inspiracja. Ja się trochę na nie obraziłam za parametry, ale, ale mam je już jakiś czas i się poprawiło. Oj, poprawiło się. Poprawiło się. Nie jest to taki killer jak Red Tobacco. Oj nie, ale to, co ma dać, daje, tak Wam powiem. Bardzo przyjemnie się nosi. Nie są zbyt natarczywe, ale bardzo, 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 bardzo przyjemne. I w sumie nie żałuję, że się pojawiły. Tylko mówię, musiały swoje odstać i pewnie dalej będą stać. Piękny, tytoniowy, słodki zapach. No dobrze, i teraz te dwa gagatki. No to jak już, jak już dwa, to już wiecie, co Wam pokażę, nie? Dwa gagatki, o, tak, ta parka, ta parka. Together, razem.
Nie wiem, które bardziej mi się podobają. Te zaczynają zdobywać moje serce, te w moim sercu są. Mam je dłużej i kocham bardziej. Uch, ten ylang ylang jest cudny. Tutaj z kolei jest ta tajemniczość. Zapach najbardziej inny z tych wszystkich, które mam u siebie. Nie potrafię go Wam określić, nie potrafię Wam o nim opowiedzieć, nie potrafię go nazwać, ponieważ jest tak inny, no, tak inny. I uwaga, pojawił się w końcu w Polsce. Co prawda w żadnej z tych moich ulubionych perfumerii, drogerii, gdzie indziej i w trochę większej cenie za, niż, niż ja za nie dałam, bo bodajże chyba jesteśmy tutaj przy dwustu czterdziestu złotych, ale warto, bo ma świetne parametry. Naprawdę. Tylko mówię, jest dosyć specyficzny, może nie każdemu się spodobać. Podobnie jak tu. Ale jedne i drugie nosiłam. I teraz, teraz to już naprawdę wszystko. Już tam nie zerkam, ale wydaje mi się, że wszystko. Jednak dwadzieścia osiem, będzie trzydzieści minut. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Napiszcie mi koniecznie, cóż Was pokusiło, czego używaliście, czy może się znalazło tam coś, co kusiło również mnie. Piszcie, piszcie, piszcie. Każdy komentarz na wagę złota. Dzielmy się opiniami, informacjami. Piszcie o trwałości, piszcie o projekcie, piszcie o wszystkim. Im więcej info, tym lepiej dla nas. Pa! Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!